Dzień dobry wieczór, witam serdecznie. Monika Laskowska, najlepsza polska dziennikarka, jest ze mną e, Zadora,
No, dawaj. <laughs> Mówiłem, że pomylisz mnie.
David. E,
Dominik.
miało być duszenie i co?
Ja pierdzie. Co miał być?
Duszenie.
Kogo duszenie?
No jak się pomylę?
No to... Dobra, to chodź.
E, <laughs> ojej, w głowie aż mi się zakręciło. E, po, powiedz mi, co się działo z Jackiem Murańskim?
Co?
Ja na chwileczkę tylko zniknęłam na sekundę i wychodzę i mówię, ale będą dymy. Co się działo?
No zobacz, no Jacek Murański aż cały płonie, rozumiesz? Zobacz. Najadł się wiagry, spocił się, każe sobie siadać na miecz chłop, chłopaku różnym dookoła, wiesz co chodzi? No to, no zobacz, jak on wygląda, on jest normalnie nagrzany, tak, że to jest koniec, nie? No jak przyjdzie do domu, to tego zwierzaka, którego wypchał, no nie wiem, na, na chłopaków jakichś, no nie wiem, słuchaj.
Ale na kogo on nagrzany jest?
Ma, ma pięćdziesiąt, ile tam on ma? pięćdziesiąt pięć, pięćdziesiąt sześć lat, no. Chłop się musi teraz, wiesz...
To pół życia myślisz, że było e, dziewczyny, a pół życia chłopaki?
Ja nie wiem, może tak być. No jak, no słuchaj, mi się wydaje, że ta jego żona to jest taka podpucha, że on lubi chłopaków, bo...
Ja myślę, że się kochają bardzo.
Kto? On z chłopakami?
Żoną swoją.
A to ja nie wiem.
Żona jest kobietą z krwi i kości.
No ale no, a widziałaś, a widziałaś co tam ma?
Urodziła syna. Urodziła, nie widziałam.
A, sko- a, a widziałaś akt, że to jest ten, że to ona urodziła?
Mogę zajrzeć ewentualnie.
No to zajrzyj.
No nie jestem lekarzem jeszcze. Chcę iść na...
Słuchaj, musisz, jak będzie na następnej konferencji, musisz ją złapać i zobaczyć, czy nie ma. Na zdrowie!
Mam alergię.
Prawda? Widzisz? Prawda! Razy dwa.
Ja już po prostu nie mogę, nie? Po prostu nie wytrzymam.
Uh. Czy jest na sali lekarz? <laughs>
A chcę iść na medycynę. Bo to jest alergia, ja nie wiem, co wy macie tu w sobie.
No, no, Murańskiego, jak on bliżej podejdzie, to umrzesz. Musimy się trzymać z daleka.
A raz kozie śmierć.
<laughs>
Dobra, przejdźmy do konkretów. O co chodziło z Jackiem Murańskim? Skąd te dymy? Z, z, czego? Z panelu.
Jeszcze raz.
Z panelu te dymy się z Jackiem Murańskim.
No nie no, Jacek y, ogólnie wyszło na to, że Jacek swojego <laughs> wypchał
A jakie imię jest Murańskiego? Eee, Jack.
parch. <laughs>
Jacka Murańskiego.
On jest określony jako parch, nie? Także, no co, o co poszło? O co poszło? No bo jakby to stwierdzić, miał psa, który był chory, zadzwonił, <laughs> zadzwonił do myśliwego, bo chciał go kurwa wypchać. No i, no i co, no, czy to jest normalne? O widzowie, ocencie sami. Czy normalne jest dzwonienie do, do myśliwego i pytanie, czym można, czym i gdzie można wypchać psa, który jeszcze żyje, mimo wszystko.
Pojebane.
Żyje, na szczęście. Nie wiem,
Nie, ten pies już nie żyje, on jest wypchany.
nie wiem jak z wujkiem Włodkiem, Władkiem było, e, ale najważniejsze, że, że będzie walka, na pewno będzie się działo.
Władkiem, no.
Czy chcesz e, Jacka Murańskiego na ząb?
Ja już dostał. Czy widziałeś, nie widziałeś jak wyglądał?
Nie, bo uciekłam.
Jak pomidorowa. Jak pomidorowa wyglądał. Pokazać ci zdjęcie? Poczekaj. Jacek Murański po walce. Po, trzy, po, trzech, po trzech minutach walki Jacek Murański.
Ale ja myślałam, że dziś. Ale ja myślałam, że dziś, pytałam o dzisiejszą zadymę.
A co dziś? No to pytaj o dzisiejszą.
No o co chodziło?
No to ci tłumaczę, o tego psa, o tego psa, ee, o co jeszcze chodziło?
Dlaczego się spiliście?
No cały czas tam gadał, żeby siadać mu na miecz. No, no mówiłem ci, jest tak, że najadł się wiagry, gada jakieś głupoty, demencja starszego dopadła, chciałby jakiegoś chłopaka, wiesz. No, no, to tyle, no co ci powiem.
A myślę, że starsze osoby...
Później coś do Araba zaczął e, w sprawach e, wiary, coś zaczął do Araba, to, to no, działo się, no.
Było. No dobra, nie będę adwokatem diabła, ale ja uważam, czy stary, czy młody, każdy e, leży jak leży, ale każdemu się należy.
Trzymaj się.
Dobra, ja może zamilknę lepiej.
<laughs> No, dokończ jeszcze raz.
Nic nie powiem już więcej, chyba że na ucho.
Jak to było, jak to było w kawale, że jak ten, że jak nie stoi, to nie będzie na miękkim leżał? <laughs>
E, ale suchary. E, nie nazywasz się... Dobra, ja zamilknę lepiej. <laughs> O! E,
Powiem ci, tak pojebanego wywiadu już dawno nie udzielałem.
ja też nie. Ja chciałabym właśnie się... Wiesz co, ja wyszłam na chwileczkę, dosłownie na chwilę i wychodzę i tak.
A po co?
Ale będzie zadyma.
A po co wyszłaś?
Mamy straszną alergię, ale
Bo wiem, to wy... A, miałeś alergię i musiałaś, musiałaś dać krople do nosa.
musiałam zjeść też. I musiałam zjeść.
Okej.
Zabrałam mój wercik, zabrałam e, połowę, zjadłam rzeczy, ale dobra, wróćmy do ciebie.
Okay. <laughs>
Jak przygotowania? Bo widzę, że na panelu się działo bardzo dużo. I z Arabem, i z Jackiem Murańskim, później tutaj też dymy. Kurde, jak ty się przygotowujesz do tej walki, jak ty cały czas dymisz?
Szybko.
Tego nie robią zawodowcy. Zawo- zawodowo dymisz.
Słuchaj, ja trenuję, ja trenuję tajne techniki ninjitsu w lesie. E, tylko na mchu, żeby było miękko, wtedy łydki bardziej pracują, wiesz co chodzi. Kopię w brzozy, kopię brzozy i unikam komarów. No i to jest to są moje przygotowania.
Ale jak ci bzyczy koło ucha?
No to właśnie, wiesz, zamykam oczy, mam taką przepaskę, wiesz co chodzi, jak na filmach z tym.
Ninja? Pokaż, jak to robisz do kamery, proszę.
E, z, z, I normalnie tak o, trzymam zamknięte oczy, jest tak o, ziu, ziu.
Ja bym zrobiła tak z tego, ale mam spódnicę.
I normalnie unikam komarów, wiesz co chodzi.
A jak będziesz e, unikał e, przeciwnika?
Szybko.
Pokaż. Komar leci.
Tak o, siu, siu, siu.
To ja, ja będę komar, a
Zależy ile, ale jeden komar czy kilka.
nie będę robić, bo mam paznokcie.
Ja też mam.
Pokaż długie.
Nie mam, króciutkie, zobacz, obcięte.
Ej, jakiego ładnego Frencha mam.
<laughs> Bezbarwnym.
Ja nie wiem, dobra, słuchajcie, my chyba kończymy, bo to są jakieś się głupie rzeczy.
<laughs>
Czy ja potrafię się skoncentrować przy tobie?
Pozdrawiamy serdecznie. Najbardziej pojebany wywiad ever.
Ja potrafię się skoncentrować przy tobie, nie potrafię. Dobrze, powiedz mi proszę, a
To dlatego, że jestem taki przystojny, dlatego nie możesz się skoncentrować.
nie chcesz gadać o swojej wadze?
A przyznaj, ale powiedz, jestem przystojny, tak czy nie?
Tak, bardzo.
Tak. No i wszystko.
Powiedz mi, nie chcesz rozmawiać o...
Zawstydziłaś się.
Tak, czerwona jestem.
Widzę. <laughs>
Um, nie chcesz rozmawiać o...
Poczekaj, poczekaj. Poczekaj.
Najpierw dupci, później łapie, a teraz za włosy ciągnie.
<laughs> Bo ja lubię, słuchaj, ja lubię, lubię klapsy, lubię, lubię, nie, przemocy nie, właśnie.
Lubisz przemoc? To nie ta strona!
<laughs> Słuchaj, akurat w tym temacie to lubię, lubię klapsy, lubię ciągać za włosy, lubię lekko.
A jak ja cię będę lała? I co?
Możesz też. Tylko musisz kurwa mocno. Tak żebym poczuł.
Dobra, e, porozmawiamy w takim razie. Jest siano, będzie młódka.
<laughs>
Kończymy to. Kto wygra, myślisz, na sianie?
No jak? Ten mój zawodnik, ja nie pamiętam, jak on miał. Co ty robisz?
Ja nie mogę, bo mi się wszystko wie.
A szybka zmiana taktyczna? Okej. Dobrze, bo mam lepszy profil z tej strony.
Jak wszyscy. Kto będzie lepszy na sianie?
Tak? Na sianie? Ale którym sianie?
Młódka!
To nie... A oni się nie biją w sianie, tylko siano jest dookoła.
Biją się. No tak, siano jest dookoła, tak jak underground, uh, undergroundowo typowo.
No. Kto będzie? No ten, co mój był, ja nie pamiętam, jak on ma. E, Marcin miał jakoś tak, no ale taki on, on fajny chłopaczek, boksjer. No to myślę, że on wygra, no. Był, był u mnie w drużynie.
No dobra, no ale powiedz mi w takim razie, Marianna Schreiber czy przyjaciel Dody? Jaga.
Oni się ze sobą biją?
No, no właśnie robią sobie, a nie, e, kurde, Natalia,
Przecież Mariana nie bije się z tym od Jagi, tylko... <laughs> Tylko Mariana się bije.
Natalia Schreiber, Natalia Schreiber czy z Natalia Magical, czy Jaga z Korczakowskim, Korczarowskim.
Ja bym nam zrobił dwa na dwa.
Ja właśnie też bym zrobiła.
Widziałabyś to, nie? Dwa na dwa.
No tak, dlatego właśnie o tym, dlatego mi przez myśl przeszło.
No zobacz, ciepła atmosfera jest, wręczają te prezenty, korale, te sprawy.
I myślisz, że Korczarowski też jest ten?
Co?
Dwa na dwa?
<laughs> Na sianku?
Nie, no ja też bym zrobiła taką walkę właśnie Marianna Schreiber, Korczarowski kontra Nati Magical.
No. To się, to piąteczka, bo się zgadzamy.
Nie? Ale czekaj, bo Jaga... Wiesz, że Jaga ma...
Weź załóż okulary, żebyś nie tak samo jak ja.
No dobra. A wiesz, że, wiesz, że Jaga ma...
Zobaczymy, czy ładnie wyglądasz w okularach.
Dobre, tylko one są pomazane
Normalnie ty, jak nauczycielka.
E, wiesz, że Jaga ma mocne uderzenie i no ja wiem, bo
Nie wiem. Tak? Jebła ci? <laughs>
biłam się z nią.
Tak? Okej. Czyli wygra.
No właśnie, bo zobacz, fajne by było zestawienie Natalia Magical, e, Marianna Schreiber i Gorczarowski, nie? E, I Daniel Magical. E, ale Jaga mógłby sędziować wtedy. A wiadomo, kto by wygrał. <laughs>
Ja! Jesteś, jesteś naprawdę, faktycznie jesteś najlepszą polską dziennikarką.
Powiedz mi, która walka z, e, według ciebie jest najbardziej emocjonująca oprócz twojej?
Kurde, nie wiem. Wszystkie.
Wszystkie są dobre, nie? No właśnie mówię, że kurde, dlatego nie wiem, e, wiesz, dzisiaj właśnie teraz przed chwileczką jak jadłam, e, rozmawialiśmy i mówię, kurde, to są takie zestawienia, to jest tak duża rozbieżność.
Wszystkie, no. Wszystkie. Prime umie w dymy, bo Prime umie w dymie, umie dobrze zostawić. Dobre, kar dobre kartę walkę.
Bardzo dobre. Matchmaker, matchmaker jest genialny.
Chwalą, chwalą.
E, ja się zastanawiam, czy nie zostać właśnie, e, zrobiłabym e, Jagę sędzią, a ja z matchmakerem.
No to musisz iść na pan, musisz... No to musisz iść na panel i ten...
Dobra, bo my przechodzimy z tematu na temat, ale właśnie o to chodzi.
Do wodarza. O to chodzi, no.
Jak twoje przygotowania? Bo cały czas odchodzisz, cały czas e, omijamy e, twoją walkę.
Co ci mówiłem?
Jak twoje przygotowania?
Woda, koks, tajski boks.
Dobrze. Powiedz mi, jeżeli chodzi o game plan, to oczywiście nie, nie ma co pytać, e, bo to wszystko, wszystko się dowiemy.
Nie ma, naprawdę. Nie ma. Wchodzę na żywioł.
Tak?
No?
Ale tylko dlatego, że jesteś we freak fightach, czy dlatego, że...
Nie, po prostu, bo nie wiem nic o swoim przeciwniku.
A co chciałbyś wiedzieć?
No mało jest jakichś jego walk w internecie, on ma tylko cztery walki zrobione, także no nie wiem, czego się po nim spodziewać.
Wiesz co, tak, tak naprawdę w walce można się zawsze wszystkiego spodziewać, za to jest, sport jest piękny, bo jest nieprzewidywalny bardzo.
Tak, to prawda.
No i my możemy się przygotowywać e, i mentalnie, i fizycznie na przeciwnika, a mo- może się zachować zupełnie inaczej niż przewidujemy.
Można.
I to jest właśnie bardzo fajne. Gala, słuchajcie, już jest jedenastego października w Piasecznie. Tuż, tuż, zostało nam dosłownie kilka dni.
Tak, także zapraszamy serdecznie.
E, już powiem.
Pruszkowe, no, Pruszków. Gdzie się zaczyna Pruszków, tak kończy zasady.
Tak?
Lubisz łamać zasady?
Ja z Mokotowa.
Mokotowa?
No co ty, chwila nieuwagi i zlądujesz na ciupagi.
I Benz. <laughs> Okej. Okay.
Dobra, ja nic tego nie mówiłam, wytniemy to.
Dobra.
E, dziękuję ci serdecznie za rozmowę, bo to nasza rozmowa, słuchajcie, ja muszę iść.
Fajna była, mi się podoba. Także pozdrawiamy serdecznie.
Kogo?
Klikajcie, lajkujcie. Wszystkich, wszystkich pozdrawiamy, wszystkich dobrych, wszystkich dobrych ludzi.
Ja zamilknę już forever. E, dziękuję, bo to wydaje mi się, że są moje ostatnie chwile. Ja bardzo tutaj wśród was i myślę, że zmieniam sobie otoczenie, bo ja z tymi wariatami już nie mogę po prostu. Kończymy, dziękuję.